Cześć. Pali! Piątek był, sobota, niedziela też. Poniedziałek, najgorszy dzień pewnie, nie? Dla niektórych, dla mnie też. Ja nie lubię poniedziałków. Także wiecie co, przyjechałem po pracy prosto tutaj do dziupelki, rozładować auto, przyczepę odczepić, bo wczoraj jechałem dzisiaj jechałem do pracy z przyczepą. Takie jaja. I będziemy sobie sprawdzimy sobie sprzęty przy okazji. Takie wiecie, no, zaraz wam pokażę, które. Spójrzcie. To coś, pamiętacie? Jakiś to jest zasilacz laboratoryjny. Sprawdzimy sobie tą maszynę, czy szyję. Sprawdzimy sobie to. Discman, czy jak to tam. Sprawdzimy też Walkmana. A to jest aparat szpiegowski, kurka wodna. No właśnie, no nieważne. I słuchajcie, zobaczcie, zrobiłem sobie kącik taki. Już to lepiej wygląda pewnie. Tutaj macie wszystkie cztery koła potężne. Tu takie lusterko sobie zrobiłem, żeby ładnie wyglądać, jak nagrywam. <laughs> Nigdy ładnie nie wyglądam, ale się przyda. No o, tak to teraz wygląda. Tamtą część sobie zostawiłem, wiecie, do naprawy motocykli, do składania motocykli. A tak wygląda tutaj teraz. Wydaje mi się, że będzie dobrze. O, stanowiska dla gości też są. Przyjmować trzeba. Tu jeszcze może jakąś kanapkę sobie wrzucę, zobaczymy. Także widzicie, a tam światła nie włączyłem, ale pokażę wam. Tutaj to tak wygląda teraz. O, tutaj wstawiłem skutera tego elektrycznego. O, kombinezon wisi. No i tam jest. Zaraz pokażę. O, ja się kręcę jak. Tutaj jest jedna hondzina, tu jest druga hondzina. Jakieś tam koła. Moje serce, silniczek od Hondy. O, tu jest, zobaczcie, ta lodóweczka Beksa ryczy. Bekera powiedziałem na szorcie. <laughs> No i ona niestety nie chłodzi. Musiałbym ją naprawić. Załącza się, brzyczy, brzęczy, nic nie syczy, ale się nie załącza. Znaczy nie chłodzi, przepraszam. No dobra, to tyle. Zaczynamy akcję z tymi rzeczami. Teraz wam jeszcze powiem o tej lodóweczce. Lodóweczkę podłączyłem. Słuchajcie, i chłodzi. Chłodzi lodóweczka, ładnie sobie mruczy, ładnie chłodzi. Nie wiem, do jakiej temperatury powinna chłodzić. W każdym bądź razie działa.
I teraz tak, taki mam termometr, zobaczcie, widzicie? Teraz to jest 9 stopni, bo właśnie niedawno wyjąłem, mogłem to nawet nagrać, szkoda, że nie nagrałem. Bo sobie włożyłem, oj, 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 oj. Momencik, bo tutaj katastrofa się dzieje. Ten czujniczek włożyłem sobie do środka, do lodówki, zamknąłem. I wiecie co, tak, temperatura oscylowała od 7,5 do 9, tak jak teraz, bo wyjąłem. Jak się załączyła lodóweczka, to spadało znowu do 7, 8, do 7, 8 i później przy 9 stopniach znowu się załączała. Także funkcjonuje. Nie wiem, do ilu powinna taka lodówka chłodzić, do ilu, do jakiej temperatury. No ale 8 stopni to już jest chłodne, nie? To już jest napój chłodny. Wiadomo, że takie, no to one chłodzą do minus, przepraszam, do 4, nie? Do 4 stopni. No dobra. Lecimy tam do tamtych sprzętów. No dobrze, słuchajcie, na pierwszą weźmiemy maszynę do szycia, sprawdzimy, czy funkcjonuje. Wygląda bardzo ładnie, bardzo zadbana jest ogólnie, nie jest zniszczona. Sprawdzimy, czy to... Ojej, kochany. No niby obudowa jest plastikowa, ale ona swoje waży i tak, nie? No bo wiadomo, mechanizmy, wszystko są na pewno są metalowe. Dobra, ładnie we woreczku widzicie ten kolega, ciepły gościu. Dobra. Podłączymy, jak to ma tutaj być, tak? Tutaj, tak, już pamiętam. Kiedyś nie pamiętałem. Ojejku, bo wy nie widzicie. Nie widzicie. O tak. Tutaj podłączyłem już wtyczkę. Teraz do prądu. No dobra. Jak to tak, żeby to ładnie wyglądało. Żebyście to widzieli tak, jak należy. O, może bliżej. O, tak będzie dobrze. Słuchajcie, aha, bo tu jeszcze jest włącznik, już go włączam. Dobra, o, światełko się zapaliło. Słuchajcie, no nie mam nici, no wiadomo, nie ma nici. Nie ma nici! No i no jest tak zrobione, jak jest. No igła tutaj jest oczywiście. No to co, no sprawdzamy, czy po prostu jak jest stópka już na dole, czy ona ciągnie. Jak ciągnie, to przypuszczam, że na pewno będzie sprawna. Widzę, że jest naprawdę, to nie wiem dlaczego. Zadbany sprzęt, także no próbujemy. Ja jestem pewien, że chociaż nie sprawdzałem jeszcze, ale wiem, że na pewno będzie chodzić. Zobaczcie, jak ładnie przesuwa. Ok. Jeszcze raz, a to chyba się tu do góry trzeba, tak? Panie krawcowe, czy ja dobrze robię? Źle robię. Bo to chyba tak, o, dobra. I jeszcze raz patrzymy. Zobaczcie, jak ładnie idzie.
Bardzo ładnie pracuje. Ok. Czyli mamy sprawę załatwioną. Maszyna jest sprawna. Jak to się tu kładzie? Nie umie? Dlaczego nie umie? A, bo tu nitka jest w środku. Patrzcie. Jakby były tu nici, to by poszło. A tu się chyba teraz trzeba obrócić, tak? O, właśnie, w ten sposób. Do góry. O, dobra. I na dół. Ok. Wyłączamy. Maszyna sprawna. Chodzi jak ta lala. La, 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 la. Dobra, poczekajcie. Pakujemy i odstawiamy. Drugiego jegomościa bierzemy teraz tu. O. To jest fajny sprzęcik. Zobaczcie, to jest laboratoryjny jakiś, no nie, zasilacz czy coś. Jak na zasilacz, to powiem wam, że no, waży. I to jest... Ale mam wagę, poczekajcie. Waga chyba wędkarska do 25 kg. Sprawdzimy, ile jegomość waży. O kurczę. O, jasny gwincior. Patrzcie, bo ja nie widzę. Nie, poczekajcie, poczekajcie. Przekręcę was. Ile to tam pokazuje, bo ja nie widzę. Dobra, zaraz sprawdzę. 14 kilo. Jasny gwincior. No, ciężki. Ciężki jak smok, no. Naprawdę. Co, będziemy go sprawdzać. Taki przewód musi być. Tych przewodów miałem już. O, tak może, o. Miałem dużo, także nie było problemu. Włączamy do gniazdka i sprawdzamy się, co dzieje. Wygląda jak nowiutki, całkowicie jakby nie był używany. Ani go nic nie czuć, taką wiecie, kalafonią, tylko jakby, nie wiem. No dobra, włączamy, włączony. Start. Nic się nie dzieje. Nic kompletnie się nie dzieje. Nic nie załącza się. No i co teraz? No taki sprzęt i by się... No poczekajcie chwilę jeszcze. No tak, ale takie sprzęty mają zabezpieczenia pewnie jakieś, nie? No nie wiem.
Jakby to było? Gdzie to musi być? To każdy prostownik przecież ma. Czy tam zasilacz? A, poczekajcie, poczekajcie. Spójrzcie, tu jest takie coś, ja zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie. O, o. Widzicie? Tam to jest bezpiecznik, tak? Tak w tym gniazdku od razu jest bezpiecznik. Dobra, zaraz sprawdzę. Zaraz sprawdzę, czy tam coś się dzieje, czy nie. Postawię was najpierw. Ok. I spójrzmy, ale co ja mam to wziąć? Aha, jakiś śrubokręt tu muszę pewnie. No tak, tu jest bezpiecznik. Jak to się wyjmuje? Tam jest taka klapka. Czekajcie. O, jest, wysunęło się. No i tu mamy bezpiecznik. To znaczy powinniśmy mieć bezpiecznik. Nie ma bezpiecznika. No to prawdopodobnie to jest przyczyna, zobaczcie. Nie ma bezpiecznika. No, to trzeba teraz poszukać taki bezpiecznik. Tutaj nie znajdę, ale w domu mam takie bezpieczniki. No to na tyle dzisiaj z nim. Nie wiemy, czy jest całkowicie sprawny, czy nie. Ale przypuszczam, że tak. No jak nie ma bezpiecznika, jak to się teraz wkłada? Aha, tutaj, dobra. Dobra, no to musimy na to poczekać. Sprawdzimy. Inną razem. Teraz tak. Tutaj włożyłem baterię do tego, o, widzicie? Walkmanika, ale baterie z odzysku. I teraz ja nie wiem, czy one w ogóle zadziałają, ale próbuję tutaj na waszych oczach. Włączam start i nie dzieje się. Jezu kochany, no co ty, człowieku? Znaczy, nie wiem, co ty jesteś. No nie dzieje się nic. Być może baterie są małe, a nie mam zasilacza. Ale jeszcze za chwilę poszukam. I teraz tak, tutaj myślałem też, że to jest na baterię też, nie? No a to jest na zasilacz. Tu jest wejście na zasilacz. No ale, no to jak to jest sportowy, do biegania, a zasilacz do tego? Czy to osobne jakieś były baterie? Wytłumaczcie wy mi to, bo ja nie jestem w stanie tego zrozumieć, bo przecież tutaj się otwiera. Czekajcie, tutaj i tutaj, tak. O, tu lekko jakiś chyba zawias uszkodzony. No dobra. No i tutaj otwieramy, tak? A tu coś jest, poczekajcie. A, tu są baterie. To jeszcze przełożę baterię, poczekajcie chwilę.
Słuchajcie, włożyłem te baterie, ale spójrzcie. No, na to wychodzi, że są całkowicie wyczerpane, bo to ja też, wiecie, to z Hasioka czasami biorę. I nic się nie dzieje, a jakby byłyby słabe, to chociaż wyświetlacz by się zaświecił. No chyba że jest całkowicie niesprawny. Także lipa, znowu jestem nieprzygotowany i znowu wam tego nie pokażę. Ale jeszcze spojrzę za zasilaczem, może na zasilaczu. Poszukam, poczekajcie chwilę i się włączę. No słuchajcie, lipa. Nie mogę znaleźć żadnego zasilacza, ale miałem taki od syna, dostałem, wiecie co, na wszystkie rodzaje tych bolców. Pewnie w domu zostawiłem, jak zwykle. Ciamajda jestem. Zobaczcie, przecież szukałem tych zasilaczy. <laughs> Kurczę, się zacinam. Zasilacz, taką kamerkę znalazłem. Nie wiem, do czego ta kamerka, co to za kamerka jest. Jakimś takim na USB. To jest chyba może do laptopa, tak? No, jakieś coś. I taką ładowarkę, ale też nie wiem do czego. Sony. Nie wiem. Jak się zawieruszyłem. Dobra. No trudno, to więcej nic już nie zrobimy. A, i miałem ten szpiegowski aparacik jeszcze sprawdzić. A to tutaj chyba. Jak to się wysyła? Tu. J23. No, to też kiedyś sprawdzę. No to na tyle. Słuchajcie, mam taką... Poczekajcie, wezmę was tutaj. Zasłoniłem wszystko. Mam takie trzy te, jak się nazywają? Trzy tablice. To są takie tablice z hasłami, poczekajcie, z hasłami takie typowo dla, no dla kobiet bardziej mi się wydaje, nie? Na przykład tutaj mam za dużo fantazji, żeby zostać panią domu, no coś takiego, czy sprzątaczką, nie no, panią domu. Tutaj, jeśli ktoś mówi, że nie jesteś szczęśliwy, to znaczy, że nigdy nie głaskałeś kota, to tak w przenośni. Tutaj, że przyjaciele są jak gwiazdy. Czekaj. Nie zawsze je możesz dotknąć, ale zawsze je widzisz i zawsze są, coś takiego tam. Już wiecie, mój niemiecki nie jest taki wspaniały, nie? No takie trzy tabliczki i chciałbym zrobić na starym sprzęcie, tam co stoi jeszcze, o widzicie, jeszcze go nie rozebrałem. Na starym sprzęcie chciałbym zrobić taki konkurs, ale tylko dla pań, dla dziewczyn. Jak chcecie dziewczyny, to zgłaszajcie się do konkursu i zrobimy sobie taki konkursik, wylosujemy te trzy tablice dla którejś z was. Wiadomo, że kobiet mniej ogląda mój kanał, ale te, które oglądają, no chciałbym, żeby zrobić sobie takie losowanko. Zgłoście się do losowania, napiszcie tablicę W liczbie mnogiej tablice napiszcie i no pierwsze 12, no nie wiem, czy aż tyle będzie dziewczyn, jak będą, no to fajnie. I zrobimy taki konkursik. No dobra, to tyle. A rowerki, zobaczcie, tak się prezentują. Obydwa. I jeden jest całkowicie sprawny. O ten. Napompowałem go i powietrze trzyma już od tego czasu, co je przywiozłem. Także fajny rower, naprawdę. Obydwa są aluminiowe, myślę, że tylko jeden. Tylko jeden jest niemalowany. Jest takie polerowane, czy jak to się nazywa to aluminium. I obydwa są <laughs> raczej sprawne. Tutaj jedynie co, to nie działa światło. Zobaczymy, co z tym, gdzieś tam może przewód, albo po prostu nie wiem. No zobaczymy. Nie działa. No i nie ma stópki bocznej, ten jeden. A tak to bardzo fajne rowery, naprawdę fajne rowery. Luks, panie. No dobrze, słuchaj, to co? Lajkujcie, komentujcie. Jak ja to mówiłem, subi lubi Ameryka. Kto obejrzał, to niech klika. <laughs> No, takie głupoty. Dobra. I co? No, do następnego, ale kiedy? Teraz powiem wam, że nie wiem. Będę chciał jechać do tego Weissenburga, bo jest sporo zapytań o... O co tam były zapytania? O kankę i o piły, te kosy spalinowe. Pojadę, zobaczę, jak będą, no to zabiorę. I te kółka zabiorę też, jak będą. Dobra, trzymajcie się, na razie.